Cześć, dzień dobry, witam Was w tym odcinku. Bardzo często dostaję od Was pytania. Alicja, co zrobić z zapomnianymi cebulkami tulipanów? Alicja, znalazłam narcyzy, które miałam posadzić. Co teraz? Jakieś krokusy, właśnie tulipany, różne czosnki ozdobne. Kupujecie cebulę i w ferworze walki <laughs> jesienią nieraz po prostu gdzieś one się zapodzieją, zostają Wam takie woreczki. No i teraz nie wiecie, mamy listopad, koniec listopada, grudzień, styczeń. Można sadzić czy nie? Co z tym zrobić? Przechować może do następnego roku, a może podpędzić? W tym odcinku powiem Wam, co zrobić z takimi cebulkami. Zapraszam do subskrybowania kanału i polubienia filmiku. Termin sadzenia najbardziej popularnych roślin cebulowych, takich jak tulipany, narcyzy, no to jest wrzesień, październik, a nawet listopad, szczególnie właśnie w przypadku tulipanów, które no, nie powinny być sadzone zbyt szybko, bo bardzo szybko ruszają i mogą po prostu za bardzo urosnąć przed zimą. No ale co zrobić, jeżeli mamy końcówkę listopada, czy grudzień, styczeń i nagle znaleźliśmy właśnie gdzieś zagubioną paczuszkę z jakimiś roślinami cebulowymi. Często się nad tym zastanawiacie i często zadajecie nam to pytanie, dlatego właśnie nagrywamy ten filmik. Nie ma sensu tego zostawiać, bo nic z tego dobrego nie będzie. Cebule się zasuszą. Nie czekajcie też na wiosnę, że wiosną posadzicie, bo większość tych cebul musi przejść okres schłodzenia po wypuszczeniu korzeni, po to, żeby zakwitnąć. To jest nawet 6 tygodni, więc no wiosną po prostu będzie za ciepło i te cebulki, nawet jeżeli wypuszczą liście, to po prostu nie będzie kwiatów albo będą jakieś zdeformowane, brzydkie, no nie będziecie zadowoleni. Nie ma pełnej gwarancji, że jeżeli posadzicie w styczniu, to to będzie ok, ale z drugiej <laughs> strony dlaczego nie spróbować i tylko po prostu wyrzucić takie cebule? No uważam, że już pieniądze zostały wydane, więc możecie podjąć ten wysiłek, tę próbę i właśnie posadzić te cebulki. No ale co zrobić, jeśli ogród jest zamknięty, czyli jest zimno, mokro, nie da się nawet sadzić, nie da się chodzić po rabacie. Co wtedy? No tutaj z pomocą przychodzą donice, w których właśnie możemy tymczasowo albo nawet na stałe już posadzić rośliny cebulowe. Dzisiaj pokażę Wam, jak właśnie sadzić takie cebule piętrowo w takim układzie, to się nazywa lazania, czyli mamy różne warstwy, co nam się idealnie właśnie sprawdzi w takiej sytuacji, bo po pierwsze w donicy zmieści się bardzo dużo tych cebulek i nie będziecie musieli szukać nie wiadomo ilu tych donic, a po drugie Być może jest jakieś miejsce w ogrodzie, które chcielibyście ozdobić tymi roślinami cebulowymi, ale teraz nie możecie ich posadzić, więc taką donicę będziecie mogli ją po prostu ustawić później konkretnie w tym miejscu. No albo tak jak właśnie my robimy w przypadku tych plastikowych donic dużych, wkopać ją do ziemi. No i co? Później, jak rośliny cebulowe przekwitną, wyciągniecie taką donicę, zaniesiecie ją gdzieś tam za szopkę czy w mniej reprezentacyjne miejsce ogrodu, żeby te cebule się wzmocniły, żeby spokojnie zakończyły wegetację, czyli żeby te liście zwiędły, nie będziemy im przeszkadzać. A w miejsce po takich właśnie donicach możecie posadzić na przykład dalie albo jakieś kwiaty jednoroczne, które będą zdobić wasz ogród już do końca sezonu. Punkt pierwszy, musimy w ogóle obejrzeć te cebule, no bo zazwyczaj jeżeli rzucimy coś w kąt, zapomnimy o tym i w ogóle odpłyniemy w siną dal i w inne części ogrodu, no to te cebulki są w różnych takich opakowaniach i mogą zacząć nam gnić. Jeżeli są w opakowaniu takim foliowym, no to ono ma akurat dużo dziurek, to opakowanie, ale bardzo często właśnie w takich opakowaniach cebulki nam gniją. Ja tutaj miałam tulipany w opakowaniu papierowym i myślałam, że jestem w ogóle bezpieczna, super, idealne warunki. Nie, też mi zgniły. Także przed sadzeniem zróbcie sobie taki remanent, co macie, czym dysponujecie i co faktycznie można posadzić. No bo na przykład taka cebulka tulipana bez już tej łuski takiej brązowej, z widoczną bardzo pleśnią, pomarszczona, zmieniła już kolor na brązowy, no to raczej z tego nic nie będzie. A poza tym weźcie pod uwagę, że w takich donicach, jak sadzimy te tulipany czy w ogóle rośliny cebulowe, to sadzimy je gęsto, bo chcemy mieć super efekt i one są jedne przy drugich. Jak wsadzicie taką właśnie zapleśniałą cebulkę, no to może się to różnie skończyć, po prostu może pozarażać nawet kolejne cebule i no wielki klops, więc jak już to robicie, to one i tak powiedzmy, możecie sobie powiedzieć, a nie szkoda mi wyrzucać, no bo i tak jest w sumie na zmarnowanie, bo o niej zapomniałam, nie? Więc takie rzeczy do kosza.
Christmas time was drawing near, I had everything in order. A runway shoveled for the deer with lights around the border.
Ho, ho, ho.
Cookies laid out and stockings hung, candy canes and sparkling snow. Children nestled, carols sung, gingerbread and mistletoe.
Ja będę sadzić do tych dwóch donic. Bardzo ważne jest, żeby donica, w której sadzicie, miała dziury odpływowe, bo po prostu te rośliny cebulowe, a szczególnie tulipany, nie znoszą zamakania. I to też ma związek z tym, jak będziemy później takie donice przechowywać, ale o tym opowiem Wam w dalszej części tego odcinka. Natomiast ja do sadzenia używam ziemi do kwiatów, przepuszczalnej, lekkiej, która właśnie też nie jest taka, nie kumuluje tej wilgoci. Można ją dodatkowo rozluźnić perlitem. Na dno położyłam tutaj kamienie, po to, żeby właśnie zapewnić jeszcze lepszy drenaż, odprowadzanie tej wilgoci. Możecie też użyć keramzytu, jeśli nie macie właśnie takiego żwiru czy tam kamoli pod ręką. Jeżeli chodzi o wysokość sadzenia cebul, no to to jest teoretycznie taka złota zasada, że sadzimy je na trzykrotność wysokości. Co to znaczy? Możecie zobaczyć tutaj, po prostu tak jakbyście wzięli cebulkę i 3 razy, 1, 2 i 3, czyli mniej więcej na taką głębokość ją posadzili. To zależy też wiele od wielkości tych cebulek, dlatego fajnie jest sobie tak ułożyć, przymierzyć, zobaczyć, o co to chodzi. Ale oczywiście, słuchajcie, to nie jest laboratorium. Jak posadzicie na dwie, też będzie ok. Szczególnie, że zamierzamy sadzić te rośliny, te cebule właśnie takimi całymi piętrami, tak? Właśnie tymi warstwami lazaniowymi, więc i tak jedne muszą być głębiej, drugie będą płycej. Możecie teraz zapytać, no dobrze, no ale jak posadzimy na dnie czy niżej narcyzy, a nad nimi tulipany, no to jak sobie te narcyzy przejdą do góry? Rośliny są mądre i ten pęd, ten kiełek będzie wędrował po prostu między cebulkami, ominie je, będzie znajdował sobie miejsce. Również te cebule sadzimy dosyć gęsto, bo chcemy mieć świetny efekt, a po drugie w ogóle rośliny, które mówi się właśnie, że są pędzone czy używane w tych kompozycjach takich w donicach, one są bardzo osłabione i zazwyczaj po jednym sezonie już się je wyrzuca, czyli nawet nie wysadza się ich do ogrodu, chociaż ja zawsze tak <laughs> robię, bo po prostu mi jest żal, nie umiem tak wyrzucić na kompost. A na pewno nie trzyma się tych cebul na kolejny rok, tylko po prostu no, opróżnia się te pojemniki i w kolejnym roku, najlepiej jesienią, sadzi się już nowe, świeże cebule. Takim dodatkowym zabezpieczeniem roślin cebulowych przed chorobami grzybowymi, wirusowymi, no i w ogóle też świetnym nawozem jest mączka bazaltowa. Jeżeli macie, to możecie właśnie obtaczać te cebule, które sadzicie w mączce, szczególnie jeśli właśnie na przykład w paczce już było coś tam nie halo za bardzo <laughs> i te cebulki są zdrowe, ale no być może gdzieś te zarodniki grzyba się tam tej pleśni pojawiły.
Żeby się lepiej przyklejała ta mączka bazaltowa, możecie zwilżyć taką cebulkę, bo przecież i tak później, jak już je posadzimy, będziemy je podlewać, więc nie ma problemu, że teraz będą troszeczkę mokre. Wypełniam sobie doniczkę ziemią właśnie. Jeżeli chcecie użyć ziemi z ogrodu, <laughs> możecie jak najbardziej, to ją rozluźnijcie, szczególnie jeśli jest taka troszkę cięższa, chociaż w sumie tak naprawdę takiej bardzo ciężkiej to w ogóle bym nie używała, ale nie macie ziemi ogrodu takiej w worku, chcecie sobie użyć ziemi z ogrodu, super. Możecie dodać perlit, możecie dodać piasek, żeby ją po prostu rozluźnić troszeczkę. No i pamiętajcie, że my tak naprawdę mamy kilka warstw tutaj, musimy zmieścić, więc nie za dużo tej ziemi, bo będziemy no po prostu te narcyzy troszeczkę sobie, bo właśnie planuję narcyzy dać na samo dno, to je troszeczkę głębiej powsadzam. O, może je nawet będę, wiecie co, też obtaczać w tej mączce, bo właśnie boję się, żeby tutaj jakieś choróbsko nie przyplątało. Pierwsza warstwa mojej lasagne, <laughs> mojej zapiekanki jest gotowa. Mogę przysypać właśnie ziemią. Lecimy teraz z tulipanami. Tak dużo tych cebulek miałam niestety spleśniałych, że wzięłam jeszcze jedną paczkę, którą myślałam, że przeznaczę do tej doniczki produkcyjnej, ale mówiąc szczerze, chcę mieć taki naprawdę mega efekt. Wiecie, że tych kwiatów będzie tak dużo, więc stwierdziłam, że a dobra, sadzę tutaj wszystko. W moim ogrodzie większym problemem zawsze są niestety nornice, dlatego w ogóle ja tak bardzo lubię to sadzenie w doniczkach, bo wtedy <laughs> jakby mam większą gwarancję, że się nacieszę tymi kwiatami. Był rok, że po prostu 300 chyba cebul posadziłam i zakwitło tylko kilkanaście z nich, więc naprawdę to było trochę denerwujące. No i w innych odcinkach już Wam pokazywaliśmy właśnie, że sadzimy te rośliny teraz, te cebule w takich czarnych doniczkach produkcyjnych i po prostu zakupujemy je do ziemi. To nam się świetnie już od kilku lat sprawdza. Także jeżeli też macie właśnie taki kłopot, no to polecam. A takie piękne, ozdobne donice też możecie właśnie w nich sadzić te rośliny cebulowe, te cebulki. Tylko pamiętajcie, że szczególnie te doniczki nieszkliwione, one nie są w pełni mrozoodporne, a bardzo szkodzi im zamakanie. Podobnie właśnie jak tym cebulkom, które sadzimy. Dlatego my je podlejemy tylko raz i schowamy je w miejsce takie bardzo osłonięte. To może być pod okapem dachu, a nawet my wolimy chować do tunelu czy do szklarni, gdzie dosłownie tylko kilka razy przez zimę, jeżeli to już jest suche na wiór, to wtedy podlewamy.
A jeżeli nie macie ani tunelu, ani szklarni, możecie też schować po prostu do garażu, czy do jakiejś szopki, do jakiegoś składziku na narzędzia, po prostu żeby się nie lało tym roślinom cebulowym na głowę, bo nigdy tak dobrze z donicy zimą nie odprowadzi się woda jak w gruncie i w gruncie te rośliny nie gniją, a właśnie w donicach to jest najczęstszy powód niepowodzenia tych upraw i kwitnienia tych właśnie kwiatów sadzonych w donicach, bo one po prostu przez zimę zagniwają. Także zapamiętajcie sobie, sadzicie, podlewacie raz, a potem dopiero jak są już zupełnie, totalnie wysuszone. Są osoby, które w ogóle podlewają dopiero na wiosnę i to też jest ok. Także możecie sobie wypróbować, który sposób dla Was będzie lepszy. Dobra, tulipany przykryte ziemią, teraz sadzę krokusy. Ja sobie zawsze po prostu <laughs> wysypuję, żeby co chwila tak nie sięgać. I pamiętajcie, że cebulę sadzimy tą płaską stroną do dołu, tą szpiczastą do góry. U narcyzów zazwyczaj to widać, bo po prostu mają korzenie, ale na przykład u tulipanów albo właśnie u krokusów <laughs> to może być czasem niespodzianka. Moje krokusy są w ogóle pełne już, mają pełno tych swoich kiełków, już bardzo chciały iść do ziemi i już po prostu z tych cebulek na wszystkie strony wychodzą pędy, takie kiełki. Mnie to bardzo cieszy, bo jest właśnie taką zapowiedzią, że wow, ale będzie pięknie na wiosnę. Co prawda muszę jeszcze na to trochę poczekać, ale jest na co. Myślę, że efekt będzie wspaniały. Krokusy posadzone, teraz będę je przysypywać ziemią. Ja nigdy nie wypełniam tej donicy tak na równi, zawsze zostawiam przynajmniej 2 cm poniżej właśnie tutaj tego rantu tej ziemi, dlatego że potem bywa trudno podlać taką donicę, która jest taka, wiecie, wypełniona po brzegi ziemią. A poza tym jeszcze tutaj mam taki plan, że być może wiosną jeszcze do tego wszystkiego dosadzę trochę no, bratków, które zanim pojawią się narcyzy i tulipany, no, będą tutaj dodawać koloru. No i liczę na te krokusy, że faktycznie zrobią niezłe show. Ja sobie jeszcze oznaczam to, co posadziłam, bo lubię wiedzieć, jakie odmiany kwitną. I po prostu zazwyczaj biorę plastikowy znacznik i taki wodoodporny marker i z tych etykietek spisuję sobie nazwy właśnie odmian, które zostały posadzone. Przypominam, że w naszym sklepie znajdziecie teraz wszystkie książki zapakowane na prezent, więc jeśli myślicie o sobie albo o kimś bliskim, żeby obdarować ją czy jego książką ogrodniczą, no to właśnie w naszym sklepie znajdziecie super opcję na prezent. Pozostało mi tylko podlać tulipany i w ogóle wszystkie tutaj cebulki. <clears throat> To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Ho, ho, ho! Drodzy ogrodnicy, zapraszamy do naszego sklepu. Znajdziecie tam prawdopodobnie najlepsze prezenty na święta. Zapraszamy!